Czujesz, że masz za dużo rzeczy, które ciągle sprzątasz i układasz? Ja też, choć wydawało mi się, że w kategorii przedmioty wszelakie jestem raczej minimalistą. To jednak wciąż moje kryteria filtrujące są zbyt słabe. Ilość posiadanych, a niezbyt używanych rzeczy jest u mnie wciąż na zbyt wysokim poziomie. Przeprowadzka to dobry czas na refleksję, jak to było w moim przypadku. Jeden z bardziej powszechnych przykładów to są ciuchy. Czy wy też dzielicie ciuchy na te wyjściowe oraz koło domu? Mówiąc ciuchy koło domu, mam tu na myśli takie, których mi już nie szkoda zniszczyć, ubieram do różnych robót, jak rąbanie drzewa. W moim przypadku te ciuchy robocze są używane dość rzadko, a miałem ich znacznie więcej niż tych wyjściowych, tak więc mogłem sobie pozwolić na dość mocną selekcję. W zasadzie wśród ubrań roboczych, jak coś nie było używane dłużej niż rok, to jest niezbyt duża szansa, że będzie potrzebne w przyszłości. A skoro i tak jest już spisane na stracenie, to zamiast wyrzucić, można zniszczyć na filmiku i wrzucić do internetu z nadzieją, że się wybije, bo zauważyłem, że ludzie lubią oglądać, jak się coś niszczy. Taką dziurawą koszulkę ewentualnie jeszcze można spożytkować na jakiegoś TikToka. Kurde, znowu się oblałem. Masz może jakąś ścierkę? No jasne, że mam. Dzięki. Zobaczcie, to są nawet na jesień. Prawie za małe, już za małe.
To już jest za mało, wypieprz.
Muszę mierzyć, czy dobre. To jeszcze dobre. To jest koło domu. Niby, ale to już takie uwalone, a mam tyle innych rzeczy koło domu, że nie ma sensu takiego trzymać nawet koło domu, nie?
Wypierdol to i tyle, przestań.
Tamte dziurawe na razie. Tego też nie ma sensu nawet trzymać tego koło domu. To jest dobre nawet na w zimie, żeby sobie pobiegać, nie?
Dobrze, przecież ja ci coś mówię, no.
Zestaw dresów. Rzadko używany, ale do treningów jest idealny, takich porą, porą chłodną. No zostawić ci, jak będziesz umiał.
Teraz już dziurawe miał.
Ale to jest taka jeszcze mała dziura. No to jeszcze dostałem na dwudzieste pierwsze urodziny, bo ma dwadzieścia jeden napis. Jeszcze się dobrze trzyma.
No zajebiście. Mała dziurawa baba.
Też to do To byłoby dobre, gdybym nie użył chyba tego do jakiejś roboty i się uwlekło i...
Ja ci to wypiorę.
Da rady, to już nie zabierzesz tego. Jedne mogą iść do domu, ale one... One, dobra, to powiedzmy, że te będą koło domu, a te były fajne, one mogłyby być jeszcze gdzieś dochodzić w nich, nie?
Koło domu będziesz miał.
Nie trzeba dopierać, żeby były koło domu.
No to wypierze ręcznie ci to dopiorę.
Hej.
To jest nawet jeszcze dobra. Jeszcze nie, nawet nie jest koło domu, to jest dobra koszulka.
Koło domu.
Nie.
Przestań.
Nie ma żadnej dziury. O! Znalazłem się, szukałem chyba długo tej koszulki. Kurde, nie miałem koszulki dobrej. Kurde, ile koszulek się zna, zna, <laughs> ile koszulek więcej mam niż myślałem.
To jest stare.
Ale fajne. To jest fajna koszulka.
Ale stara już.
A to są te grubsze kalesony. Kolejne kalesony. To mam trzy pary kaleson? Ciuchy to jednak jedna z łatwiejszych rzeczy do odfiltrowania niepotrzebnych elementów. Natomiast zostaje jeszcze masa pudełek na szafie oraz najciekawszy kącik, zwany przez moją żonę biurem rzeczy znalezionych, na którym znajdowało się setki drobiazgów. Dobra, teraz może zacznę od tych pudełek wszystkich. Jest ich sporo. Nie mam za bardzo pojęcia, czemu większość z nich składałem. Rozumiem, że niektóre pudełka są przydatne jako gwarancja, ale większość z nich, jak na przykład pudełka po butach, to raczej niepotrzebne. Czy tu jeszcze jest jedna istotna rzecz, czyli obraz. Leży troszkę już zakurzony. Obraz się da do czarnego wora, żeby się bardziej nie kurzył. Różnica pomiędzy zakurzoną a niezakurzoną częścią pudełka. Okazało się, że w pokoju za pudełkami miałem współlokatora. Ale ten współlokator nawet nie płacił czynszów, więc za niepłacenie czynszów kara śmierci. Natomiast na górze, jak już pudełek nie ma, to pozostał tylko kurz, jakiś deska, to chyba od łóżka element. I już również jakieś takie białe elementy pewnie od szafy zostały, albo części zapasowe, albo po prostu niepotrzebne. Troszkę przetrzemy z kurzów. Miałem najpierw dokończyć całą tą szafę, tylko w zasadzie tą szafę można zamknąć
This is Elon Musk.
i tak nie widać żadnego efektu. Dlatego więc zaczynam od tego najbardziej widocznego obszaru, ponieważ te półki nie mają zamknięcia, nie mają drzwiczek, to od razu po wejściu do pokoju widać grandę, jaka tutaj się znajduje, więc dla największego efektu zacznę od tego burdelu.
Wbrew pozorom to mam na swój sposób
Porządek.
przynajmniej wszystko jest na swoim miejscu. W sensie mam tutaj takie kąciki, tutaj jest takie rzeczy bardziej z grami, czyli tutaj szachy, gry planszowe. Tutaj mam właśnie coś do aparatu, jakieś rzeczy do komputera. Tutaj znowu mam ciuchy, tutaj mam właśnie książki, tutaj mam właśnie takie rzeczy lekarstwa, rzeczy takiej higieny osobicznej. Tutaj mam właśnie coś ze związanego z jedzeniem. No i w zasadzie tutaj masz, mam takie bardziej różności, czy takie na potrzeby nagrywania. Dobra, to więc od czego zacznę? Może ciuchy. Ciuchy damy po prostu do prania.
This is Elon Musk.
To są takie ciuchy, które chodziłem, ale jeszcze nie są takie brudne, żeby je prać. Już przynajmniej raz w nich chodziłem, więc też nie odkładam do szafy, żebym wiedział przynajmniej, w który, którego już przynajmniej raz użyłem. Ale dobra, robimy porządki generalne, więc wypierzmy wszystko.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
He. Znalazłem fidget spinnera.
Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Niestety sporo jedzenia było już troszkę przeterminowanych, albo bardzo długo otwartych, już bałbym się to zjadać. Natomiast tutaj też dużo jeszcze takich pozostawało, co może kiedyś zjem. Tutaj ma jakieś coś też jest zepsutego, ale jest jakaś butelka, może się takie coś nawet na TikToka poprzydaje. Takie dużo, <laughs> dużo takich pieprzów soli magazynowałem, nie wiem po co. Ja to wszystko powyrzucałem. Tutaj jest właśnie to, to co się wyrzucone jest. Tutaj troszkę odłożyłem to, co jeszcze się nadaje do zjedzenia, czy tam do wyniesienia. To po prostu zjem. Tutaj właśnie takich sporo wojskowych rzeczy, ale mimo te, tego typu akurat rzeczy, mimo że są przeterminowane, to one mają dość długi termin spożycia. I tutaj na przykład mam koncentrat napoju instant. Już nawet nie wiedziałem, że taki posiadam. Myślałem, że te wszystkie napoje wypijałem, ale te koncentrat, ich mam nawet kilka. To od razu wypijmy jeden taki. Zawsze to mniej rzeczy. Im mniej rzeczy, tym lepiej, bo ci nie przeszkadzają, nie musisz później przekładać z miejsca na miejsce. Najlepiej stosować w życiu minimalizm. Im mniej masz, tym mniej koło tego musisz robić.
Dobra, nie rozpuściło się jednak wszystko, więc będzie dogrywka. Nie chce się rozpuścić wszystko, może przez to, że przeterminowane to już się gorzej rozpuszcza. Może to już jest takie mniej rozpuszczalne. Pierwsze było lepsze. To już jedna jakby cała półka została wyczyszczona. E, oprócz jeszcze ostatniego elementu, tu jest dużo też, tu też pewnie będzie większość do wywalenia tych reklamówek. Półka z reklamówkami niekoniecznie jest potrzebna. Rzadko się w zasadzie używa reklamówek, więcej tej reklamówek dochodzi niż, niż są zużywane. Chyba, chyba nie potrzeba ich składować. Teraz natomiast biorę się za półkę z takimi tymi e, kosmetykami i jakieś tam lekarstwa. Tutaj muszę przeglądnąć jakieś tam leki, jakieś tam maście, jakieś dużo właśnie takich kosmetyków, gdzie w zasadzie tego w większości nie używam. Używam głównie dezodorant i żel pod prysznic. Nie, nie wszystko tu jest potrzebne. No i pewnie też niektóre już nawet potraciły terminy ważności, więc muszę je po prostu przeglądnąć, szczególnie te lekarstwa. Czy tutaj nie ma czegoś, co i tak już się nie nadaje do użytku. Po wywaleniu niepotrzebnych, przeterminowanych rzeczy i w miarę ich ułożeniu półka wygląda znacznie lepiej niż przedtem. No to jedziemy dalej. Tylko że teraz będą najtrudniejsze rzeczy. Teraz mamy półkę z takimi książkami, ale oprócz książki to są papiery. Te dokumenty, one będą najgorsze, w sensie najbardziej czasochłonne. Jak już chcę zrobić porządek z papierami, to żeby je poukładać tak, żeby później się łatwiej w nich odnaleźć, to trochę zejdzie. Tutaj przygotowałem już segregatory, one są w większości puste, tylko w jednym na razie cokolwiek jest, a reszta są puste i przygotowane na to, żeby zamiast w teczkach przechowywać różne dokumenty, to żeby było w osobnych segregatorach, żeby później było łatwiej się odnaleźć. No to myślę, że większość czasu właśnie na to zejdzie, a tak w zasadzie nie będzie aż tak dużo efektu, no bo to jest tak naprawdę pół półki to będą papiery, a w obliczu całości tej grandy to, to nie będzie widać efektów, mimo że to czasochłonna rzecz. Tutaj też widzę od razu mam napój, koncentrat Pepsi. Miałem wykorzystać do, do porównania, czy rzeczywiście takie coś będzie smakowało tak samo jak bezpośrednio kupione Pepsi. Co tu jeszcze mam? Tu mam o fiszki.
Kiedyś z fiszek uczyłem się regularnie, bardzo dużo ich przerobiłem. Tutaj mam takiego Membo Boxa. Ten Membo Box, no fa- fajna to jest taktyka w ogóle. No, muszę powrócić do tej nauki. Na początku uczysz się, wkładasz do pierwszego i przy powtarzaniu, jak sprawdzasz, że daną fiszkę umiesz, no to ląduje do drugiego. Jeżeli z drugiego umiesz, to do trzeciego i tak dalej, a jak nie umiesz, to spada na, na powrotem. No jak już pięć razy dane słówko umiesz, no to znaczy, że już umiesz i już nie musisz się go uczyć. I to, to, to też fajne. Tutaj ta pierwszy etap jest najczęściej, najmniejszy, to znaczy, że najczęściej sobie powtarzasz tego typu elementy i każdy kolejny etap to już jest coraz grubszy, więc no coraz rzadziej będziesz sobie powtarzał, to znaczy, że będziesz mógł zapomnieć. Myślałem, że mam dwie szczoteczki, ale okazuje się, że mam nawet trzecią szczoteczkę. Nawet o jej istnieniu nie wiedziałem, ale w porządku. Także jak mam trzecią, to pinkielnówka jeszcze nie śmigana. Także mogę jedną bardziej zużytą wyrzucić. Nie wiem, co ile się szczoteczki do zębów wymienia, ile się co ile się powinno wymieniać, ale wiem, że na pewno i tak już ten termin przekroczyłem dość długo. Tak więc ten najgorszy kącik w miarę jest ogarnięty. To wiadomo, teraz tyle się luzu porobiło, że w zasadzie pomieściłoby się to na dwóch półkach, ale żeby to nie ugniatać, to i tak wykorzystałem te wszystkie trzy szafki. Nie zrobiłem jeszcze porządku z dokumentami, ale to dokumenty to będzie osobna sprawa, bo to mało widać, a czasochłonność właśnie byłaby zbyt duża. A tu już mam koszulki przygotowane, żeby później do tych segregatorów to powkładać, to będzie jeszcze lepiej. No i jak widać, sporo miejsca zajmują książki. W zasadzie nie wszystkie książki już mi są potrzebne. Pewnie najlepiej jakbym zrobił, to bym przynajmniej z połowę tych książek posprzedawał. To przynajmniej miałbym mniej rzeczy, mniej tego wszystkiego przekładania. Podczas przeglądania tych wszystkich półek znalazło się sporo płyt. Jest ich naprawdę całkiem sporo.
Niektóre to są takie płytki, na których po prostu nagrywaliśmy jakieś dane. Tu jeszcze jest cały taki pojemnik na płyty. Nie mam pojęcia, co na tych płytach znajdę. Może jakieś ciekawe pliki. Tu też jeszcze z takich ciekawych rzeczy z czasów koronawirusa sporo maseczek się poznajdywało. Niby, niby jednorazowego użytku, wiadomo, używało się ich miliony razy.